Kroniki Złamanych Przedmiotów. Odcinek piąty. Skrzypce z czarnego drewna. Minął miesiąc, odkąd Julian Sękowski wszedł do świata Albina Sobieraja. Miesiąc, w którym jego pracownia, niegdyś sanktuarium, stała się luksusową celą. Sobieraj dotrzymał słowa. Dostarczył mu materiały, narzędzia, zlecenia. Ale były to zlecenia nowego typu. Nie przynoszono mu już sentymentalnych pamiątek. Przynoszono mu przedmioty chore, naznaczone, krzyczące. Były to jego ćwiczenia. Pod okiem Sobieraja, który odwiedzał go co kilka dni niczym surowy, acz cierpliwy nauczyciel, Julian uczył się na nowo swojego daru. Uczył się budować mentalne tarcze, filtrować potok wspomnień, by nie dać się mu zalać. Uczył się odróżniać zwykłe echo emocjonalne od aktywnej, inteligentnej obecności i uczył się używać ołowianego pudełka. Mała, ciężka szkatułka stała się jego kotwicą. Gdy chaos stawał się nie do zniesienia, wystarczyło, że ją otworzył, a w promieniu kilku metrów zapadała absolutna, błogosławiona cisza. Żadnych szeptów, żadnych wizji, żadnych cieni. Tylko pustka. Była to ulga tak wielka, że niemal uzależniająca. Pewnego wieczoru, gdy Julian kończył pracę nad starą dagerotypią, która pokazywała mu w kółko ostatnie chwile życia powieszonego za zdradę powstańca, do pracowni wszedł Sobieraj. Nie pukał. Nigdy nie pukał. Wystarczająco wprawek, panie Julianie, powiedział, a jego głos był jak zawsze spokojny i stanowczy. Czas na pierwszą prawdziwą pracę. Traktuj to jako swój egzamin. Położył na stole teczkę. Wewnątrz znajdowały się fotografie i plik wydruków. Na zdjęciach były skrzypce. Instrument o niezwykłym, niemal nienaturalnie ciemnym kolorze drewna. Wyglądały na stare, ale jednocześnie miały w sobie jakąś złowieszczą, ponadczasową elegancję. Skrzypce z czarnego drewna, rzekł Sobieraj. Dzieło dziewiętnastowiecznego lutnika z Karpat, niejakiego Janika. Legenda głosi, że drewno, z którego je wykonał, pochodziło z samotnego prastarego cisu, w który rok wcześniej uderzył piorun. Janik był geniuszem, ale też człowiekiem złamanym przez tragedię. Stracił żonę i córkę w pożarze swojej pracowni. Mówi się, że w te skrzypce wlał cały swój ból, całą swoją rozpacz. Stworzył instrument doskonały, ale przeklęty. Czego ode mnie chcesz? Zapytał Julian, nie odrywając wzroku od fotografii.
Czuł od nich chłód, nawet przez papier. Skrzypce znajdują się obecnie w posiadaniu Krystiana Hallera, byłego wirtuoza, a obecnie odludka. Zaszył się w starej, rodzinnej posiadłości w Beskidach. Od kiedy wszedł w posiadanie instrumentu, zerwał wszelkie kontakty ze światem. Z wiarygodnych źródeł wiem, że jest na skraju załamania nerwowego. Skrzypce go niszczą. Chcę, żebyś je od niego odzyskał. Odzyskał? To znaczy ukradł? Sobieraj uśmiechnął się lekko. Preferuję termin zabezpieczył. Haller nie jest w stanie ani docenić, ani kontrolować mocy tego artefaktu. A co gorsza, nie tylko my wiemy o jego istnieniu. Inny kolekcjoner, mój rywal, również się nimi interesuje. Jego człowiek, znany w naszym środowisku jako kustosz, prawdopodobnie już jest w drodze. Jest skuteczny, ale brutalny. Nie interesuje go historia, tylko moc. Ty masz przewagę, panie Julianie. Ty potrafisz słuchać. Sobieraj wręczył mu kluczyki do samochodu i kartę kredytową. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w teczce. Adres, plany posiadłości, biografia Hallera i historia skrzypiec. Masz trzy dni. Nie zawiedź mnie. Dwa dni później Julian jechał krętą, górską drogą. Im wyżej się wspinał, tym gęstsza stawała się mgła. Posiadłość Hallera była dokładnie taka, jak opisywały ją notatki Sobieraja, zapomniana przez Boga i ludzi. Stary, drewniano-murowany dwór, niegdyś pewnie piękny, teraz niszczał, obrośnięty dzikim bluszczem. Ogród zdziczał, a zardzewiała brama zwisała na jednym zawiasie. Zaparkował w pewnej odległości i resztę drogi przebył pieszo. Dom sprawiał wrażenie opuszczonego, ale z jednego z okien na piętrze sączyło się słabe, żółte światło. I wtedy to usłyszał. Muzykę. Dźwięk skrzypiec. Melodia była niewiarygodnie piękna, ale jednocześnie pełna tak głębokiej, rozdzierającej rozpaczy, że Julian poczuł fizyczny ból w klatce piersiowej. Każda nuta była jak łza, każdy pasaż jak krzyk udręczonej duszy. Muzyka zdawała się przenikać przez mgłę, przez stare mury, wprost do jego serca. Zatrzymał się, a wspomnienie śmierci Anny uderzyło w niego z nową siłą. Musiał się oprzeć o drzewo, by nie upaść. To tylko dźwięk, powtarzał sobie w myślach, budując mentalną barierę, której uczył go Sobieraj. To tylko wibracje w powietrzu. Ale to nie była prawda. To było coś więcej.
Zamiast pukać do drzwi, obszedł dom. Znalazł otwarte okno do piwnicy i bez trudu dostał się do środka. Wewnątrz panował chłód i zapach wilgotnej ziemi. Muzyka była teraz głośniejsza, dochodziła z góry. Skrzypiące schody zaprowadziły go na parter. Wnętrze było labiryntem korytarzy zastawionych meblami przykrytymi białymi płótnami. Wszędzie unosił się kurz. Kierując się dźwiękiem, dotarł do wielkiego salonu i tam go zobaczył. Krystian Haller stał na środku pokoju, tyłem do niego. Był wysoki i chudy jak szkielet, ubrany w wyświechtany szlafrok. Jego długie, siwiejące włosy były w nieładzie. Grał z zamkniętymi oczami, kołysząc się w rytm upiornej melodii. Całe jego ciało było napięte jak struna. W pokoju, oprócz niego, nie było nikogo. A jednak Julian miał wrażenie, że salon jest pełen ludzi. I wtedy, gdy jego oczy przyzwyczaiły się do mroku, dostrzegł ich. Na skraju światła rzucanego przez samotną lampę stały postacie. Przejrzyste, ledwo widoczne, jakby utkane z dymu. Kobieta o smutnej twarzy, przytulająca do siebie małą dziewczynkę w prostej nocnej koszuli. Obie patrzyły na Hallera z bezbrzeżnym smutkiem. Echa, remanenty, skrzypce nie pokazywały wspomnień. One je przywoływały. Sprawiały, że przeszłość krwawiła w teraźniejszość. Melodia urwała się gwałtownie. Haller opuścił smyczek. Wiem, że tu jesteś, powiedział cicho, nie odwracając się. Jego głos był słaby i drżący. Przyszedłeś po nie, prawda? Wszyscy po nie przychodzą. Julian wyszedł z cienia. Haller odwrócił się powoli. Jego twarz była wyczerpana, oczy podkrążone i pełne paranoicznego lęku. Nie chcę ci zrobić krzywdy, powiedział Julian spokojnie. Ten instrument cię niszczy. Widzę ich. Wskazał na zjawę kobiety i dziecka. Haller uśmiechnął się gorzko. Niszczy? On mnie dopełnia. Oni są ze mną. Janik, ich twórca, on mi je powierzył. Rozumiem jego ból. Tylko ja go rozumiem. Gram dla nich. Utrzymuję ich przy życiu. Oni nie żyją, odparł Julian. To tylko echa. Puste, powtarzające się w kółko fragmenty tragedii. One cię wysysają. Kłamiesz! Krzyknął Haller, przyciskając skrzypce do piersi jak tarczę. Przysłał cię kustosz, prawda? Chce je zabrać, zamknąć w gablocie. On nie rozumie sztuki. Nie rozumie bólu. Zanim Julian zdążył odpowiedzieć, z korytarza dobiegł głośny trzask. Drzwi wejściowe zostały wyważone.
Do salonu wkroczył postawny mężczyzna w czarnym, taktycznym stroju. Był łysy, a jego twarz nie wyrażała żadnych emocji. W dłoni trzymał broń z tłumikiem. Kustosz. Haller, powiedział kustosz lodowatym głosem. Koniec zabawy. Oddaj skrzypce. Jednocześnie spojrzał na Juliana. A ty kim jesteś? Nowy chłopiec na posyłki Sobieraja? Lepiej się odsuń, amatorze. Haller spojrzał na kustosza z nienawiścią. Nigdy, syknął i przyłożył skrzypce do ramienia. Zaczął grać. Ale to nie była już żałobna melodia. To był dziki, chaotyczny, pełen dysonansów skowyt. Dźwięk, który zdawał się rozrywać samą materię rzeczywistości. Światło w lampie zaczęło migotać, meble drżały. Zjawy kobiety i dziecka stały się wyraźniejsze, a ich smutne twarze wykrzywił grymas bólu. A za nimi, z ciemności, zaczęła wyłaniać się trzecia postać. Mężczyzna, lutnik, Janik. Ale nie był to smutny duch. Jego oczy płonęły wściekłością. Był to gniew człowieka, któremu odebrano wszystko. Kustosz wycelował broń w Hallera. Ostrzegałem. Julian wiedział, że ma tylko sekundy. Nie mógł pozwolić, by zabił Hallera. Nie mógł pozwolić, by ten chaos eskalował. Sięgnął do kieszeni płaszcza i wyjął ołowiane pudełko. Otworzył je. Nastała cisza, ale nie była to błoga cisza, której doświadczał w pracowni. Tu, w sercu paranormalnej burzy, stworzenie strefy pustki było jak przebicie tamy. Cała energia, która skupiała się w pokoju, uderzyła w krawędzie bańki ciszy, powodując gwałtowne implozje. Lampa pękła, zasypując podłogę szkłem. Kustosz zatoczył się, łapiąc się za głowę, jakby cierpiał na potworną migrenę. Duchy zamigotały i zniknęły. Haller krzyknął i upadł na kolana, a skrzypce wypadły mu z rąk. Muzyka ucichła. Kustosz otrząsnął się pierwszy. Wykorzystał chwilę i rzucił się w stronę leżących na podłodze skrzypiec. Julian był szybszy. Zatrzasnął pudełko. Wizje i dźwięki wróciły ze zdwojoną siłą. Duch Janika zmaterializował się w pełni. Z rykiem rzucił się nie na Hallera, ale na kustosza, intruza, który chciał ukraść jego ostatnie dzieło. Ciężki, dębowy stół uniósł się w powietrze i z potworną siłą uderzył w kustosza, przygważdżając go do ściany. Rozległ się głuchy trzask łamanych kości. Haller leżał na podłodze, szlochając. Julian stał pośrodku tego piekła, patrząc na rozwścieczonego ducha. Wiedział, że nie pokona go siłą.
Musiał zrobić to, co kazał mu Sobieraj. Musiał posłuchać. Zignorował ducha, który teraz ciskał po pokoju książkami i fragmentami mebli. Podszedł do leżących na dywanie skrzypiec. Uklęknął i delikatnie położył na nich dłonie. Nie budował tarcz, nie filtrował. Otworzył się całkowicie. Poczuł wszystko. Ból Janika po stracie rodziny. Zapach dymu i spalonego drewna. Dotyk małej, dziecięcej rączki, którą trzymał po raz ostatni. Rozpacz tak głęboką, że była czarną dziurą bez dna. I miłość. Ogromną miłość do muzyki, jedynej rzeczy, jaka mu pozostała. Julian nie próbował z tym walczyć. Pozwolił, by ten ból przepłynął przez niego. W myślach nie wysłał rozkazu. Wysłał zrozumienie. Ciche, pozbawione słów poczucie empatii. Wiem, czuję, nie jesteś sam. Furia ducha osłabła. Zjawa Janika odwróciła się od zmiażdżonego ciała kustosza i spojrzała na Juliana. W jego płonących oczach pojawił się cień zdziwienia, a potem rezygnacji. Postać powoli zaczęła się rozpływać, podobnie jak zjawy jego żony i córki. Po kilkunastu sekundach w pokoju zostali tylko oni. Julian, szlochający Haller i martwy kustosz. Julian wstał, ostrożnie biorąc skrzypce do ręki. Instrument był w dotyku zimny, jakby całe ciepło z niego uleciało. Haller podniósł na niego zapłakane oczy. Odeszli, szepnął. Zabrałeś mi ich. Uwolniłem cię, odparł Julian. I ich. Wyszedł z domu, nie oglądając się za siebie. Nie wezwał policji. To nie była jego rola. Sobieraj miał swoich ludzi od sprzątania. W umówionym miejscu, na leśnym parkingu, czekał już czarny sedan. Sobieraj stał oparty o maskę, paląc cygaro. Julian bez słowa podał mu futerał ze skrzypcami. Sobieraj otworzył go. Rzucił okiem na instrument i zamknął z satysfakcją. Zdał pan egzamin, panie Julianie. I to z wyróżnieniem, powiedział, wypuszczając kłąb dymu. Kustosz był niezłym rzemieślnikiem, ale brakowało mu finezji. Pan ją ma. Zabiłem go, powiedział Julian głucho. Nie. Zabiła go jego własna arogancja i siła, której nie rozumiał. Pan tylko przetrwał. I nauczył się czegoś bardzo ważnego, że najpotężniejszych duchów nie da się egzorcyzmować. Można je jedynie wysłuchać. Sobieraj wsiadł do samochodu. Proszę wracać do Krakowa. Czeka na pana nowe zlecenie. Skrzypce, które pan zdobył, to tylko jeden element. Część większej kolekcji, którą kompletuję. A następny element jest strzeżony o wiele lepiej.
Samochód odjechał, zostawiając Juliana samego w gęstej, górskiej mgle. W kieszeni czuł ciężar ołowianego pudełka. W głowie miał absolutną ciszę, ale wiedział, że to tylko chwilowe, bo gra, w której brał udział, stawała się coraz bardziej niebezpieczna, a on ze słuchacza powoli stawał się jej głównym instrumentem.